Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Dzisiaj testujemy zajebistą broń. Dzisiaj testujemy broń <laughs> zagłady, czyli broń, którą możemy umyć szyby. Proszę bardzo, tu mamy szybę. Psikamy sobie. Niestety w zestawie nie mamy ściereczki, więc nic z tym nie zrobimy. Może inżynier mi pomoże. Jak widzicie, broń nie posiada kolimatora, posiada nietypowy magazynek w formie butelki z płynem. Jak się przyjrzymy na dole, coś tam zabija, ale nie wiem co. No dobra, coś zabija. Zobaczmy, czy zabija wrogów ta broń. Tylko trzeba znaleźć koronawirusy. Ten był śmiertelny. No dobra, mamy nieskończoną ilość życia, więc nie ma strachu. Tamtego załatwiliśmy, ten nas prawie zabił. Koronawirus. No ale tak, idziemy dalej. Jak widzicie, broń jest mordercza na koronawirusy. No ten był śmiertelny niestety. Płuca nie wytrzymały. Trzeba działać szybko i skutecznie. Także widzicie, mam, posiadam rękawiczki, żeby się nie zarazić. Na dalekie odległości ciężko trafić koronawirusa. Broń zadaje ogólnie dwieście punktów obrażeń. Także sporo, tylko ma krótki zasięg, bo trzy metry. Zawsze w głowę trafia. No tutaj widać dokładnie na grafice, że to w oczy trafia. Do oczu jak się dostanie koronawirus, to przesrane, bo się zainfekuje człowiek. Także trzeba ostrożnie uważać na oczy. Tutaj jest bardzo dużo osób i każdy się zaraża. Wyjdziesz na chwilę, no puch, nie żyjesz. Znowu w oczy dostałem. Może mi się uda.
No, uratowałem komuś życie. Tutaj cichutko. O, no, za mało płynu, za mało płynu po prostu. Trzeba przygotować więcej płynu na sześć pstryknięć. Niestety ten spray wystarcza, jak możecie zauważyć. Odkażający granat. Za zabijanie tutaj koronawirusów można otrzymać odpowiednie belki. Na pewno wam wyświetlę tutaj na górze. Ale no niestety ta broń była u mnie tymczasowo na siedem dni. A to już jest ostatnie trzy godziny użytkowania tego sprayu na koronawirusa. Zostało dziesięć sekund, zobaczymy nasz beznadziejny wynik. dwanaście wyzdrowień, dwadzieścia dwa śmierci. Ciężka sprawa. Nawet z płynem do dezynfekcji, czy czymś takim. Bardziej dla mnie płyn do szyb. No ale tak czy inaczej, nawet w Warface starają się tutaj jakoś uchronić przed tym koronawirusem. dwadzieścia jeden procent celności, najwięcej z drużyny. No myślę, że to taki krótki odcinek, test nietypowej broni w Warface. Także trzymajcie się ciepło, cześć.